Łaska i pokój. Cześć Wam. Dziękuję, że pytacie, gdzie ja się podziałem. Czasem muszę mieć odpoczynek, żeby rozróżnić, co się dzieje w świecie, co się dzieje w duchowym świecie przede wszystkim. I chcę mówić o czymś, co sprawia mi pewien dar, który posiadam. Sprawia mi to e, cierpienie. <laughs> Zaraz powiem, o czym mowa. Pierwszy Koryntian, dwunasty rozdział, dziesiąty werset. Innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozróżnianie duchów, innemu różne rodzaje języków, a innemu tłumaczenie języków. I e, zatrzymam się na tym darze, e, rozróżnianie duchów. Od początku, jak nawróciłem się i e, zacząłem chodzić w mocy ducha, w, w namaszczeniu ducha, widziałem dużo różnych znaków i cudów w swojej służbie, co mnie popychało mocno do służenia. To tak jakby było potwierdzenie tego, że jestem powołany do, do, do służby takiej pełnoetatowej w Królestwie Bożym. Widziałem naprawdę w pierwszych miesiącach od momentu, kiedy zostałem ochrzczony Duchem Świętym, widziałem realne cuda. Niewymyślone, nie wyssane z palców, tylko potwierdzone przez lekarzy i przez świadectwo ludzi, którzy minęło nieraz dziesięć piętnaście lat, ja rozmawiałem z człowiekiem, który po mojej modlitwie został uzdrowiony z ciężkiej choroby nerek, dwie osoby. I ja często o tym świadectwie opowiadam, powtarzam. Nie lubię mówić zbyt dużo o cudach, bo wierzący jakimś cudem bardziej kochają jakby zwracać swoją uwagę na cuda i na jakby nadprzyrodzoność niż na samego Pana Jezusa. Jezus uczył, też dokonywał, dokonywał cudów, ale naszym zadaniem jest poznawanie Jezusa i przemienianie się w obraz Jezusa Chrystusa. A więc Bóg mnie popchnął do służby, służby Jemu i to było tak realne, tak wyraźne, tak to było odczuwalne i razem z tym, z tymi pierwszymi cudami, które doświadczyłem i byłem w głębokim szoku, że to się wydarzyło, wydarza, bo niby kim jestem, a to tylko potwierdza, że Bóg po prostu jak wybiera, to nie patrzy na, nie ma względów na osoby, tylko kogoś postanawia używać w tej czy w tej sprawie. Każdego z nas chce używać, ciebie też. Tylko odnajdź dar swój, prawda? Odczuj, odkryj w sobie ten dar i między innymi dwunasty rozdział pierwszego Koryntian o tym mówi. I do mnie też jednocześnie przyszedł ten dar rozróżniania duchów.
Jakimś cudem, cudem Bożym, <laughs> natychmiast zacząłem rozróżniać, kto jest jakby w Bożym Duchu, a kto jest w swojej cielesności, a kto jest, a kto jest w ogóle jeszcze w jakiejś innej rzeczywistości. I najpierw myślałem, oceniam ludzi, albo oceniam jakieś służby, albo oceniam coś tam. A później mijały dni, lata i okazywało się, że ta osoba, czy ta służba, czy ktoś, czy coś żył w jakimś dziwnym przekłamaniu, albo odkrywałem jako młody wierzący po czasie, że to czy tamto nauczanie było fałszywe. I wiecie co, mnie to męczy tak naprawdę, bo mm, nie daje mi to takiego spokoju, żeby bywać. Nieraz pytają mnie ludzie, o dlaczego nie jeździsz, nie bywasz na tej konferencji, tam jakiś wielki prorok przyjechał, wielki apostoł. I nieraz wystarczy pięciu minut posłuchania kogoś i w moim duchu zjawia się zielone albo czerwone światło, że jest źle. I czasem myślę, ja się nie chcę truć tym, co słyszę i robić taki afront, żeby publicznie wyjść i, i nie słuchać coś, co zatruwa moją duszę, to też nie lubię takie rzeczy robić i nie o to chodzi. Chociaż można wytrzymać, ale w moim wieku już się nie chce jakby siedzieć i badać siebie i coś tam jeszcze badać, wgłębiać się, tylko jest ten dar rozróżniania duchów, który pozwala mi natychmiast na coś za, zareagować. Do czego jest potrzebny ten dar rozróżniania duchów? On tobie jest potrzebny w codzienności do tego, żeby nie wpaść w jakieś zwiedzenie nie tylko duchowe, chrześcijańskie, ale też nie wpaść w ręce jakiegoś oszusta, który cię próbuje naciągnąć na kasę albo wejść w zły biznes. Ty możesz i jesteś kierowany te, tym darem roz, rozróżniania duchów. Trzeba o, o to prosić, trzeba na to być otwartym. I czytając Nowy Testament, w Starym Testamencie rozróżniali grzechy, za grzechy kamienowali. Faryzeusze non stop rozważali grzech taki czy grzech taki, jaka kara za ten grzech się należy. Natomiast w Nowym Testamencie my powinniśmy rozróżniać duchy, żeby, żeby nie wpadać w kłopoty. I jest jakby trzy, trzy źródła, które my możemy zobaczyć i odczuć, czy coś pochodzi od takiego ducha, czy takiego ducha. I, i Bóg daje tobie, daje nam faktycznie każdemu w większym lub mniejszym stopniu, daje zdolność rozróżniania duchów. Czy coś jest od Ducha Świętego, to jest pierwsze, co powinniśmy odczuwać. Drugie, czy to jest od ducha ludzkiego, czyli emocje, mogą być ambicje, psychika. W przypadku jakiejś e, rzeczywistości, albo też od duchów zwodniczych, złych, demonicznych duchów coś może pochodzić. I tutaj nie chodzi teraz o jakąś intuicję tylko i jakąś taką duchową podejrzliwość. Bóg nie chce, żebyśmy chodzili w podejrzliwości, tylko w mądrości. I teraz ktoś pyta, a jeśli ja trafiłem pod kogoś takiego i słyszę i duchy zwodnicze przez kogoś mówię, to to mnie zwiedzie i to zrobi ze mnie, nie wiem, wrak człowieka czy coś. Nie bójmy się, Bóg, Bóg nas chroni. Bóg ciebie chroni, Bóg nawet, nawet gdzieś, jeśli jesteś prowadzony w jakiś sposób zły i słyszysz jakieś złe rzeczy, złe nauczanie, Bóg ciebie chroni. Bóg nie pozwoli, żeby w ciebie coś weszło, coś ciebie zwodziło. Tylko tutaj chodzi o taką higienę, że lepiej, prawda, korzystać, nie wiem, z dobrego mydła, żeby się umyć, niż z oszuka- oszukanego, który tak naprawdę mydli, a nie myje. Tak. Skorzystam z takiego e, przykładu. Mieliśmy dzisiaj rozmowę na spotkaniu liderskim, gdzie e, tam rozważaliśmy świadectwo pewnego człowieka, który twierdzi, że w wizji mu się objawił Henoch, który powiedział mu pić olej Enocha albo coś w tym rodzaju i czy to może być od Boga coś takiego. No właśnie, czy może to być od Boga i możliwe, że ktoś z was coś słyszał podobnego. Ja pierwszy raz słyszałem o czymś takim, ale pierwsze moje wrażenie jest bardzo proste. Czym się to różni objawienie się Henocha od objawienia Matki Boskiej na przykład, prawda? W tym momencie, kiedy pierwszy list do drugiego Koryntian trzy osiemnaście mówi, że my o, oglądając oblicze Jezusa przemieniamy się w ten sam obraz. Biblia nas wzywa, by patrzeć na Jezusa, poznawać Jezusa i przemieniać się w obraz Jezusa Chrystusa. To Jezus sam wystarcza. Jezus nie powiedział, ani apostołowie nie powiedzieli, że będą przychodzić do was jacyś tam inni święci Starego Testamentu i będą jakby wspierać moje dzieło. Dzieło Jezusa jest doskonałe, wystarczające śmierci, zmartwychwstanie Jezusa, żeby nas przemieniać. I Jezus nie potrzebuje wsparcia ani Henocha, ani Matki Boskiej, ani żadnego innego świętego. Bóg chce ciebie przemieniać i służyć tobie poprzez relację z Jezusem. I kiedy masz relację z Jezusem, to będąc w Jezusie, przychodzimy do Ojca i Ojciec, spotykając się z nami, przemienia nas. Takie to jest proste. Jezus, Ojciec i relacja w ten sposób z Bogiem powoduje przemianę w nas. Niby proste. Dlaczego ludzie szukają takich różnych rzeczy, to już inna sprawa. Nie o tym chcę mówić, tylko o samym darze, dar rozróżniania duchów, prawda? I teraz spójrzcie na kolejny fragment, który bardzo ważny jest w takim darze rozróżniania duchów, to jest list, pierwszy list Jana cztery, jeden, trzy. Umiłowani, nie wierzcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, czy są z Boga. Gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na świat, potem poznacie Ducha Bożego. Każdy duch, który wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, jest z Boga. Każdy zaś duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga. Jest to duch antychrysta, o którym słyszeliście, że nadchodzi i już teraz jest na świecie. Jaki był problem w, za czasów apostoła Jana? Problem był taki, że o Jezusie krążyły różne bajki i fałszywe nauczanie. I apostoł Jan mówi, w ten sposób rozróżniajcie. Wtedy, pierwszy, drugi wiek chrześcijaństwa, że porozmawiaj, spytaj, czy ty wierzysz, że Jezus, czyli Syn Boży, objawił się w ciele, czy to było tylko jakaś iluzja, czy to była jakaś wymyślona postać, czy to rzeczywiście Bóg wcielony w ludzkie ciało objawił się nam, tak? To było ważne na tamte czasy, bo wtedy właśnie krążyło bardzo dużo herezji związanych z tym, że Jezus był, no, jedni mówili, to był jakby anielska postać w postaci ludzkiej, który tak naprawdę nie miał ciała, dlatego on jakby był ukrzyżowany i złożony w grobie, ale wstał, bo tak naprawdę gdzieś tam zasnął albo udawał. Różne głupoty były wymyślane. I Jan mówi, w jaki sposób jakby rozmawiać o tym, ale ogólnie chodziło wokół osoby Jezusa Chrystusa. Chrześcijaństwo jest związane z osobą Jezusa, nie z Henochem, nie z Janem Chrzcicielem, nie z Jeremiaszem i innymi, tylko z Jezusem z Nazaretu. I tak jak trzeci werset mówi, każdy duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga, jest to duch antychrysta, o którym słyszeliście, że nadchodzi i już teraz jest na świecie. Diabeł, widząc, że nie może pokonać Kościoła i pokonać nauczania chrześcijańskiego, sprowadził, jakby próbuje nas odprowadzić od Jezusa do różnych innych rzeczy. Powstają jakieś dziwactwa, które nie stawiają relacji z Jezusem w centrum, nie stawiają Jego dzieło w centrum, a stawiają różne inne rzeczy. Tak jak chociażby ten przykład z Henochem, który się objawił komuś tam i kazał pić olej. <laughs> To, to jest na pograniczu ducha antychrysta albo takiej osobistej duszewnej, duszewnego przeżycia jakiegoś, gdzie ktoś chce spodobać się Bogu i już nie wie, w jaki sposób bardziej do Niego się przybliżyć i jakby szukają takich dodatkowych rzeczy. I to jest niebezpieczne, bo powinniśmy szukać i poznawać Jezusa. Jezus powiedział, badajcie Pisma, bo one świadczą o mnie. Tak, w Piśmie możemy przeczytać o wspaniałym człowieku o, imi- o imieniu Enoch albo Henoch, różne tłumaczenia różnie mówią, to jest, to było pra, pra jakiś tam wnuk Adama, który, o którym jest wymienione po Ablu, to była kolejna pierwsza postać, która tak naprawdę chodziła z Bogiem i, i o nim jest chlubne świadectwo, mówi Biblia, że chodził z Bogiem, później go nie było, ale znów dużo chlubnych, wspaniałych postaci jest w Starym Testamencie, ale naszym zadaniem i Stary Testament świadczy o Jezusie. Proroctwa świadczą o Jezusie. I ja nawet y, mam taki odcinek, który chyba się nazywa Jak prawidłowo czytać i interpretować Biblię. Warto o tym poczytać, bo dar rozróżniania duchów też chodzi w parze z rozumieniem słowa, z rozumieniem, co mówi Biblia. Nieraz bywa tak, że znam też takich różnych ludzi też ze środowiska łaski, którzy najpierw na przykład byli z nami, przyjaźnili się z, z naszym kościołem, czy ze mną osobiście, a później szli za jakimś pastorem albo liderem, który był, nie był w łasce, tylko mówił, że jest w łasce, a to było ewidentne, że nie był w łasce. I, i, i później odchodzili i jakby oka- okazywało się, że dojrzali ludzie mają problem z, roz, z rozróżnianiem e, duchów, którzy już coś tam wiedzą, już, już e, w czymś tam chodzą, ale wciąż e, wchodzą w jakieś prawidłowe mniej więcej teologii, rozumieją ją, ale nie, nie, nie potrafią roz, rozróżniać duchy. To jest ważny dar i warto o to się pomodlić, żeby Bóg otwierał oczy i pomagał nam rozróżni- rozróżniać duchową rzeczywistość. Pamiętam, jak e, kilka lat przed wojną rosyjską na Ukrainie też nagrałem e, taki odcinek, gdzie różni ludzie mówili, jakie są zagrożenia w świecie, a ja powiedziałem, jedynym zagrożeniem, które teraz demoniczne jest na kuli ziemskiej, najważniejsze zagrożenie, to jest Rosja. I jest też o tym o, o, odcinek i Ludzie później, niektórzy, którzy to posłuchali i powiedzieli, no miałeś rację. No właśnie, nie lubię mieć racji tak naprawdę po, po czasie, tym bardziej kiedy ktoś przyznał, że miałeś rację, a po czasie jakby zamykają buzię i wolą nie mieć relacji z takimi jak ja. Nie chodzi teraz o mnie, tylko z ludźmi takimi jak ja. Nie umieją swojej jakby pysze albo zarozumiałości przyznać komuś rację i powiedzieć, słuchaj, chcemy, yy, chcemy być tacy jak ty, chcemy poznawać Boga tak jak ty poznajesz i tak jak ty Go znasz. Głoś, ucz, działaj razem z nami, prawda? Po to, żeby ciało Chrystusa było w jedności i było budowane na łasce i prawdzie. W darze rozróżniania duchów, w chodzeniu w rozróżnianiu duchów ważne jest rozumienie darów, a owoców ducha. Nie darów, a owoców. Owoce przychodzą z czasem. Jeśli ktoś chodzi z Bogiem, to wcześniej czy później zaczynają w tej osobie zjawiać się owoce, owoce Ducha, Ducha Świętego, uprzejmość, miłość, tam radość, pokój i tak dalej. I patrzcie na taką stronę yy, jakiejś osoby, która usługuje albo przynosi coś niby od Boga. Owoce są ważne. Jezus taki mówił w Mateusza siedem szesnaście, po owocach ich poznacie. I Nowy Testament jest bardzo jakby taki precyzyjny i ostry i on wprost na przykład, w, tak jak tutaj przeczytaliśmy pierwszego Jana cztery jeden, umiłowani, wiecie, że wielu fałszywych proroków wyszło na świat. Wprost mówię, są fałszywi prorocy, uważajcie na nich. Amen. Drugi Koryntian jedenaście czternaście, sam szatan podszywa się pod anioła światłości. <laughs> Jak przychodzi anioł światłości, to ty słuchasz, patrzysz i myślisz, to jest niemożliwe, żeby ten złotousty był mm, posłańcem szatana, a okazuje się, że może być. I takie pięć punktów, które dla pomocy e, takiego chodzenia, rozwijania tego daru, rozróżniania duchów, to jest po pierwsze Słowo Boże, Duch Święty nie zaprzecza nigdy Słowu Bożemu. Drugie, Jezus w centrum musi być. Nie doświadczenie, nie objawienie jakieś, tylko Jezus w centrum musi być. Trzecie, owoce, które w czasie widzimy, owoce ducha w człowieku. Czwarte, człowiek jest we wspólnocie i potrafi być pokornym, ulec i chodzić w pokorze. I piąty punkt, człowiek modlitwy, który chodzi w zależności od ducha. Jeśli będziesz osobą modlitwy, nauczysz się modlić się regularnie, chodzić w zależności od ducha, wołać do, do Ojca, przychodzić do Niego, Bóg będzie cię prowadził i pokazywał prawdę.
To jak tekst grecki mówi o rozróżnianiu duchów z tego pierwszego Koryntian, to słowo greckie diakriseis ma kilka głównych znaczeń. To jest rozróżniać, odróżniać, rozpoznawać, osądzać, po dokładnym zbadaniu dokonywać rozróżnienia po analizie. Czyli innymi słowy, dar wnikliwego rozeznania tego, z czym, z czym walczysz, z czym masz sprawę i wtedy to, tę sprawę trzeba oddawać Bogu, a Bóg ciebie poprowadzi, wyprowadzi i pomoże ci zwyciężyć. I to jest potrzebne wielu z nas. Ty możesz pójść do jakiejś e, niemądrej nauczycielki w sprawie swojego dziecka i usłyszysz takie rzeczy, które cię zdołują. Rozeznaj ducha, z jakiego ducha to było. E, nie po to, żeby osądzić kogoś tam, tylko się pomodlić i pomóc wyjść z tej sytuacji. E, idziesz do pracy i ktoś ciebie nie chce w tej pracy. Rozeznaj, może to być wola Boża, że akurat tam ktoś ciebie nie chce, bo Bóg przygotował dla ciebie coś lepszego i ważniejszego. Umiemy w tym chodzić, żeby w ten sposób żyć w pokoju ducha i nie dawać się zwodzić ani w kościelnych sprawach, ani w duchowych sprawach, ani w życiu i w codzienności. Ja teraz się pomodlę z Tobą w sprawie rozróżniania duchów dla Ciebie. Niech Bóg Cię wyprowadzi z sytuacji, w której może się znajdujesz albo się znalazłeś i nie wiesz, jak z niej wyjść. Ojcze, w imieniu Jezusa, ja proszę, dotknij tę osobę, która potrzebuje Twojego prowadzenia w sprawie rozróżniania duchów. Ja proszę przede wszystkim, niech ten dar teraz dotknie tę osobę. I ja proszę o każdego, kto teraz ze mną się modli, niech dar rozróżniania duchów wstępuje i przenika każdego, kto słyszy, każdego, kto modli się i kto potrzebuje Twojego prowadzenia i Twojego wsparcia. W imieniu Jezusa ja związuję wszelki duch nieczysty, który Ciebie niszczy, który Ciebie zwodzi i który prowadzi Ciebie na manowce. Niech on odejdzie precz teraz. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Błogosławię Was i spotykamy się za tydzień.